Halo, halo, siemaneczko, z tej strony Mendi, a dzisiaj mamy odcineczek z Mad City i dzisiaj zagramy sobie Supermanem. Ten tutaj to jest prawdopodobnie Superman, no nazwa Proton, ale zanim sobie zaczniemy ten odcineczek, to nie zapomnijcie o subskrypcji na dole, zostawić lajkacza na dole, dzwoneczka, zakomentować odcineczek, może napisać coś fajnego, jakiś naprawdę fajny komentarzyk. I co, my będziemy ruszać chyba w podróż z Supermanem. I jak widzicie, mam nowy mikrofonik, niedługo będziecie mieli o nim więcej informacji. Dzisiaj taki test, pierwszy odcineczek, zobaczymy, jak się to w ogóle przyjmie, a niedługo więcej informacji o tym mikrofonie i o tych słuchaweczkach, bo mam nowe słuchaweczki, zobaczycie sobie, możecie zobaczyć, o, prezent taki tutaj, Genezji, zaraz się później przekonacie. Będzie specjalny odcineczek poświęcony nowemu mikrofonowi całej paczce, ale dobra, lecimy do Supermana, bierzemy Supermana, ten strój możecie umieć u mnie, u mnie na grupce, ale bierzemy Supermana, mamy Supermana, ale epicko wygląda, zobaczcie. Znaczy to jest Proton niby tutaj, ale ja mówię Superman, bo, bo wygląda jak Supermana, zobaczcie. Kozacko zrobiony, prawie jak Superman wygląda. Dobra, jak to zawsze musimy przecież na złoczyńców mieć super broń. Więc sobie broń sobie bierzemy. Yy, to, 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 to. O i to, dobra. I bierzemy lasery. Okej. O. No, jak lasery sobie bierze, nic się nie za bardzo nie dzieje. Okej, no dobra, ale może latać. Więc jest plus. Latać szybko, no lata w miarę. Nie tak, nie lata za szybko, w miarę, lat, w miarę lata, więc latać każdy może, o nie. Dobra, uciekamy. Uciekamy i szukamy złoczyńców. Jest strasznie dużo kryminalistów. Jak strzela? <gasps> Strzela laserem. O, to nie, to lecimy. Lecimy po... O, mamy pierwsze, pierwszą ofiarę. O nie! Jest, trafiliśmy. Dobra, mamy. No nie wierzę. Dobra. Za daleko, dobra, lecimy, lecimy po niego, ale to jest już kozak, to mi się mega... A mogę mieć broń? A nie, jak mam broń, to nie mogę latać. Dobra, oj, musimy znaleźć jakiś tutaj do zniszczenia i musimy uratować ten świat. Dobra, musimy uratować ten świat od złych ludzi, przestępców, bo ich jest tu zaraz więcej. Gdzie w ogóle oni mogą być? W lewo, w prawo, nie wiem. Dobra. Gdzieś może... Tu są! Mamy! O, dobra, mamy go. No, on się już nami przed nie obroni. Jak to nie mogę go zabić? Nie!
Nie, no. Ja, zabrakło mu tak mało życia do zniszczenia. Ale i ten Superman to jednak taki super nie jest. Jak nie da rady rady zabić, no. Proszę. No i uciekł nam, dobra. Nie ma sensu go gonić. Trzeba pilnować miasto. Miasto to jest chyba najważniejsza rzecz teraz do pilnowania tutaj. Pilnujemy miaściocho. Gdzie tu jest? Dobra. Tutaj pilnujemy miasto. Dobra, miasto mamy tutaj. Od razu sobie przeładujemy. Czy ktoś coś chce obrabować? Nie, na luzie jest, dobra. Dobra, tu jest luz, tu nikogo nie ma. Szukamy ludzi i ratujemy miasto. Nasz Superman może latać. O, i co tu jest? Plaża. W sumie możemy biegać. Iść też na koło. Strzelamy laserkiem. O nie. Coś tu jest. A to nasz. O nie. Tu był złoczyńca. A. Nie mogę nawet podlatywać za blisko. Tak tu rozwiązali to, okej. Czyli tam są mega bezpieczni, no dobra. Mówię, że jesteś bezpieczny, tak? To my zaraz kogoś tu znajdziemy, kogo będziemy mogli zniszczyć. Naszym Supermanem. Tu gdzieś jest taki budynek, do którego można przelatywać. Co ten? Nie, to nie ten. Albo to już naprawili. Był budynek, przez który można było przelatywać przez teksturki. Halo, no gdzie jest ten? Mamy kogoś tam. Ale to jest chyba nasz. Czy to jest nasz? To nie jest nasz. O nie. O nie. Nie, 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 nie. O nie! Jo, nie, no ten superbohater jest jednak słaby. Jak to mnie pokonał? Nie myślałem, że jestem najlepszy. Proszę, ja chcę być najlepszy. Lecimy jeszcze raz z nim. Yy, musimy tylko wziąć sobie bronię i tak. Dobra. I tak sobie weźmiemy bronię. A ciekawe, czy mogą oni jeździć, w ogóle nigdy nie sprawdzałem, jak szybko mogą oni jeździć tymi samochodami. Sprawdzimy samochód. Siadaj i jazda. A mogą... Mogę strzelać z auta laserem. O nie! Dobra, udało się. Nie, ale ten laser jednak jest słabiutki. Ja myślałem, że to będzie coś lepszego, a ten laser jest słabiutki. Nie, dobra. Ale chociaż, chociaż zniszczyliśmy tego jednego tutaj facatka. Ale no musieliśmy go bronią, więc to też nie jest duże osiągnięcie. Tam ktoś lata. Pewnie ten zły, znowu. Kurde, to mnie zabił. Tak, chyba to on lata.
Źle. Źle się dzieje, bo ja nie mogę nic zrobić teraz aktualnie, bo... No, nie wiem, gdzie jest w ogóle bank. Jubiler. Ale nikogo w jubileru nie ma. No nie ma, nie ma, nie ma. Nie wiem, po co strzelasz. O, zielony bank to chyba można obrować. Dobra. Chyba będą tutaj w banku. Chyba będą w banku. Wiedziałem. Wiedziałem. Ja cię inaczej zabiję. A nie, to nasz jest. A, to ten drugi był nie nasz. Go zniszczył, dobra. Więc w sumie przepraszam, że strzelałem mojego. Ja naprawdę nie wiedziałem, nie chciałem. Naprawdę nie chciałem zabijać naszych. Ale możemy teraz z tym superbohaterem lecieć w ogóle gdzieś jeszcze dalej. Gdzie możemy nim w ogóle polecieć? Yy, do latarni? Zobaczymy latarnię. Lecimy na latarnię. Lecimy na latarnię naszym superbohaterem, Supermanem. O nie. O nie, żadna latarnia, żadna latarnia. Ja widzę, kto tu jest, ja widzę, kto tu jest. I mamy go. Nie będzie nam tu próbował się dostać do tej bazy. Koniec z złoczyńcami. Dobra, tak to można tutaj właśnie niszczyć złych ludzi. Ale jesteśmy za to. I tak broniliśmy świata w najlepszy co tylko możemy. Dobra, lecimy w sobie do latarni, bo chciałem zobaczyć, co jest w tej latarni. Ciekawi mnie, bo nigdy tam nie byłem. Dobra, lecimy do tej latarni, zobaczymy, co jest w latarni. Ale ona niezłym światłem daje. Lecimy, latarnia jest już blisko. Latarnia, latarnia. O, światło, światło. Lecimy w światło, będziemy oświeceni normalnie, patrzcie. O nie, dobra. Teraz będzie coś niezłego. Jesteśmy już tak blisko. Dobra, latarnia. Ciekawe, czy można do niej wejść? Nie, to jest tylko światło. Okej, można tu wejść. Okej, a tu? Dobra, sprawdzamy, co jest w latarni. E, nie mogę... O! Nie, myślałem, że coś będzie tutaj, nie ma nic ciekawego. Jeszcze jest ta wyspa. Czy jest na tej wyspie sekret? Nie ma chyba. O! Jak się trafiło mu, no zobaczcie. No niestety trafiło się bardzo źle. No nie mogę go nie zniszczyć, on motorówką nic mu nie robię, halo. Czemu ten bohater jest strasznie zły?
On jest nieśmiertelny w motorówce. O nie! To nie jednak on nie jest nieśmiertelny, tylko ja jestem śmiertelny. O nie. Nie sądziłem, że tak będzie. Co, ja co teraz zrobię? Halo, wyrzuciło mnie z gierki. Musielibyśmy wejść ponownie. Do giereczki. Ale pewnie już nie będziemy superbohaterem, więc będzie smuteczek. Ale czemu mi wyrzuciło z gierki? Halo, nie powinno tak być. Ale mi wszystko tutaj... Tak nie powinno być, że mi wyrzuca z gierki. To jest złe. Ale to pewnie jego wina, że to motorówką jeździł przy mnie i on cheatuje. Tak, to na pewno jego wina, jego całego cheatów. Ale dobra. Na luzie możemy wejść jeszcze raz do gierki i na luzie sobie jeszcze to pograć normalnie, zobaczcie. I wybierzemy Heroesa i zobaczymy, co jeszcze fajnego będzie. To na koniec tego odcinka to akurat musiało mnie wyrzucić. No, na luzie normalnie mogę wejść do gierki, zobaczcie. Wybrać Heroesa. Wybrać Heroesa. Stać się tym najlepszym heroesem i być najlepszy ze wszystkich. A wam, widzowie drodzy, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że subskrypcję, lajka i dzwonka zostawiliście. To musicie zostawić, bo to jest bardzo ważne. Dobijamy sto tysięcy. Mam nadzieję, że super bohater tam wam się podoba, więc dziękuję wam naprawdę za oglądanie. Trzymajcie się, żubr dla was. Psiu! O nie, nie trafiłem. Żu.